Pierwszy raz, jak zobaczyłam Ignacego, mnie uderzył jego wygląd. Tak odbiegający od jakiegoś tam schematu nauczyciela.
Powoli. Powoli. Dobra, ja narysuję tak. O, to miał być samolot.
Jest pasjonatem. I ta pasja Ignacego się po prostu przekłada w tym, co robi i jak robi.
Wychodzicie sobie przed szkołę, patrzycie sobie w piękne, błękitne niebo, to tak naprawdę moglibyście sobie wyobrazić, że widzicie nad sobą takie warstwy powietrza, jedną na drugiej, ułożone na sobie, które na was naciskają. I tutaj mam powietrze. I ja sobie podzielę to powietrze na takie małe warstwy, tak jakby to byli ludzie, którzy leżą na Dąbrowie. To to całe powietrze, jedna, druga, trzecia, czwarta, dziesiąta warstwa, naciska na was, dokładnie tak samo, jak wy w szatni po WF-ie naciskacie na Dąbrowę.
Rzadko się zdarza nauczyciel przedmiotów ścisłych, który by potrafił właściwie każdemu wyłożyć te tajniki i mówiąc językiem bardzo prostym do tych, którzy nie bardzo tą fizyką się interesują i nie bardzo za tą fizyką idą.
Macie Ziemię, tu jest gdzieś Księżyc, tak? Tu jest Słońce, a tu dalej jest moja emerytura. Prawdopodobnie nie doczekam nigdy.
Potrafi od 8 do 18 przez 5 dni w tygodniu siedzieć w szkole. Oprócz zajęć tych, które ma normalnie dydaktycznych wpisanych w plan, pracuje dodatkowo. Absolwenci nasi po wielu latach przychodzą tutaj do niego, umawiają się. Czasami jest tak, że przychodzą licealiści, bo nie rozumieją zadań, nie potrafią sobie poradzić. Przychodzą również studenci. Ma ogromne, ogromne zaufanie dzieci w stosunku do siebie.
To, w którą stronę zasuwają linie pola magnetycznego, określa wam reguła prawej dłoni. I ona mówiła coś takiego, że jeżeli państwo wezmą przewodnik z prądem i obejmą go prawą dłonią, prawa dłoń w fizyce wygląda jak na Facebooku.